Tu niechcący packo uderzyłem, musiałem tutaj poprawić. Powiem wam szczerze, że na tym bym nie zarobił tutaj chleba. Naprawdę. Tutaj mamy masę, czyli tak zwana mozaikowa takiej firmy. No siema ludzie, ludziska, słuchajcie, tutaj elewację dokończamy. Słuchajcie, tutaj to została ta masa nam rok. Zobaczcie, jak wygląda. Mega. A to dokopiliśmy, żeby już było. Dzisiaj moja córka starsza pomagała, rok temu to robiliście, pamiętacie, to wytrzyma gdzieś tam trzy lata, cztery lata. Tutaj już jest w podkładzie zrobione, przygotowane, to już ładnie wyschło. Ładnie wyschło i tutaj będzie ta masa robiona. Tutaj jest odcięcie. Zrobimy dotąd, a następnym, w następnym roku lecimy tam dalej. Tutaj mamy masę, czyli tak zwana mozaikowa takiej firmy. Polecam, pokazuję tutaj kolor. A tutaj już zaczęliśmy tutaj robić to ścianę wczoraj z Marcelinką. To starą masę starliśmy. Tutaj mamy ten urobek pozbierany. Widzicie, pół wiadra. Czyli tyle wiadra, tyle muszę masy dać, albo jeszcze i więcej. Będę to kładł na ziarenko. Tu już zacząłem, ale pomyślałem, że przykleję taką taśmę, bo później jest ciężko strasznie, jak to padnie, umyć. Tak samo takie elementy tutaj, jak pobrudzę. Więc mam szmateczkę i będę przecierał. A tu zobaczcie, to jest ta masa, która została sprzed roku. Wyczyścić trzeba tylko tutaj te wiaderko tutaj dookoła, żeby nie było. A reszta jest super, nadająca się do, do, do kładzenia. Aby było szczelnie i żeby nie przemarzła. I tu zaczynam już klejenie. Nie będę wam pokazywał, bo cały internet jest z tego. Więc takimi etapami będę wam pokazywał mniej więcej, jak to wygląda. No skończyłem tutaj. Tu niechcący packo uderzyłem, musiałem tutaj poprawić. Zobaczcie, ale tego śladu nie będzie. Będzie najwyżej pod słońce tam. Trochę inna struktura. Powiem wam szczerze, że na tym bym nie zarobił tutaj chleba. Naprawdę. Ktoś, kto to robi, te, te ściany, to nie patrzy, żeby tutaj uwalić, bo to spada niesamowicie. Ja wszystko to, co spada mi jest świeże, to odbierałem i dalej kładłem na ścianę. Starałem się tutaj na te, zobaczcie, nie pomalować zbytnio tych aluminium, tych obrzeży. No, wyszło, powiem wam szczerze, że fajnie, jestem zadowolony. Na dziesięć punktów daję sobie siedem. Tu cięcie będzie widać, bo tutaj widzicie, jest inna struktura, tu jest troszeczkę inna. Tu przede wszystkim widać yy, pół milimetra te ziarno. Tak już się przyglądam. A może nie, zobaczcie. A, a tu widać, widać trochę grubsze, bo to jest półtorówka. I będziemy chcieli tutaj to z czasem to wszystko polecić. To po całości.
I każdego roku tak będę do, dorabiał. Poszło mi na to akurat, na ten element tutaj całe wiadro. Starałem się to wszystko zrobić na, na grubość tego ziarenka, ale no idzie tego materiału. Idzie, idzie. Wiaderko kosztuje niecałe dwieście, dwieście złotych, dwadzieścia pięć kilo. Tam oczywiście zostało, ale pamiętacie, że ja na dnie gdzieś tam dziesięć piętnaście centymetrów zostało mi z tego starego, więc, więc zużyłem i teraz za rok zostaje następne. Więc ten projekt już uważam za skończony. Zabieramy się teraz za ten pokój Lili, a cztery dni, że tak powiem, przeprowadza się, te swoje graty wszystkie zabiera. Pokażę wam jeszcze, ile tego zostało tutaj. No, zostało podobnie, wam powiem, więc o, tyle na nie. Zobaczcie, mniej więcej to tak przedstawia się. Ja, ja to szczelnie wszystko zamykam, bo to naprawdę, jeżeli to nie przemrozi, to może stać i stać. Czy u mnie rok stało. I ta masa była bardzo dobrze tutaj. Była plastyczna. Słuchajcie, posprzątam jeszcze. Nie patrzę tego piachu, nie dbałem o ten piasek, żeby tutaj pozbierać część tego piasku. Pozbierałem, a część wchodził na płytki, tak bym chciał rozebrać. Zobaczcie te tutaj yy, krawężniki i bardziej je naprawić, czyli to bym musiał to, to kostkę ściągnąć i podsypać tutaj, wyrównać to przede wszystkim, wyrównać. Dobra, jeszcze raz zabieram to wszystko. Tutaj swoją muzykę, swój telefon. Trudność wykonania, powiem wam szczerze, motałem się naprawdę. To była inna bajka, jak tutaj te czapy, co widzicie? Czapy. Yy, uczyłem się <laughs> tak naprawdę, słuchajcie. I, i już teraz wiem, jak robić, na przykład na ścianie, na metrach. Yy, tutaj nie gładziłem tego. Ale słuchajcie, i tak wyszły. Pod słońce widać tutaj te załamania. No nic się nie da z tego zrobić, słuchajcie, jeżeli ma, macie takie, taką ścianę z tego tynku mozaikowego, to trzeba zerwać wszystko i, i na nowo zaciągać. Aż się boję tutaj, jak będę tutaj to robił. Podpytam się, ile kosztuje, słuchajcie, cena, cena za metr takiego tynku mozaikowego. I myślę, że nie chciałbym tego robić. O, powtarzam jeszcze raz, ja mogę gdzieś się dłubać, na przykład z tej strony następna ściana, by no fajnie było z tej strony zrobić, zobaczcie. Ale to jeszcze siedzi, to się nie sypie i zrywanie samego tego tynku to jest masakra, powiem wam szczerze, naprawdę. Masakra. Tutaj zaczyna się delikatnie, chociaż tutaj też się nie sypie, ale zobaczcie jaki kolor. Ja próbowałem to malować takim Jakimś, no, z silikonem, to, to, to jest żywica, ale słuchajcie, to było dobre na pół roku, a później tak słońce wywaliło, a koszt tej żywicy, pamiętam, sto siedemdziesiąt złotych yy, wiaderko pięciolitrowe, więc to nie dawało, to było fajne przez miesiąc, przez dwa. Ja wam później podlinkuję do tego filmu. To była totalna porażka. Właśnie się zastanawiam przez chwilę, czy tego wszystkiego nie zdjąć i tutaj na przykład kamień nie przykleić, polecić tutaj to elewacja, bo strasznie mi się podoba tutaj od sąsiada ten kamień. Muszę poczytać, jak długo po prostu ten tynk mozaikowy wytrzyma na słońcu pełnym i do tego momentu, kiedy będzie się sypał, tak jak mamy tutaj. Zobaczcie, mniej więcej ten dom remontowany, no osiem lat był temu, może dziesięć. Słuchajcie, i, i był ładny. No ale wiecie, no woda, słońce robi to tutaj swoje. Dobra, słuchajcie, nie będę tutaj gwiazdorzył. Ten etap tutaj pracy uważam za zamknięty. Idziemy teraz do pokoju i będziemy tam projektować dalej. Ahoj. No i w tym roku to będzie mało tych nagrywek. Zobaczcie, a tutaj remontujemy najmłodszej tej córeczki, córeczki ten pokój. I tu będzie się działo, jak ja to mówię, grubo. Super się tutaj odwierca, zobaczcie, bo mamy pustak. Super miękki materiał. Co mamy? One są trochę... O, zobaczcie, jak ja puszki pokupywałem. Kurczę, super głębokie. O Jezus Maria, no to właśnie, teraz dopiero zobaczyłem. Kurde, super głębokie puchy, zobaczcie. Po co, na co, nie wiem. Ta puszka na razie jeszcze się nie chowa, ale ona za jakiś czas się schowa, jak ja to wykuję. Słuchajcie, mamy czas, więc będziemy sobie tak obrabiać każdy kawałek. A możemy, a niech będzie. Do pokoju. Spokojnie, to w tych, tu jest sztywno trochę. Brakowało mi otwornicy, bo ta, co miałem, otwornica jest europejska, przepraszam, wróć, amerykańska średnica, a tutaj mamy puszki europejskie, one się różnią tam dosłownie pół centymetra, a nie mam takiej otwornicy, dlatego tak wygląda taka szczelina. Żonie tak naprawdę powiedziałem, że już, żeby poszła i sprawdziła odbiór, bo to, bo to wszystko zależy. Jeśli będę potrzebny tutaj w Polsce, to, to zostanę i będę tutaj remontował, będę ogrodnikiem, będę sprzątaczem. Mogę nawet kibelki myć, mogę codziennie, aby tylko nie wyjeżdżać na tą Islandię. A po co wyjeżdżam? No bo nie wiem.